Witam! W tym poradniku pokażemy, jak łatwo usunąć defekt ze zdjęcia portretowego w Zoner Photo Studio piętnaście kropka P L z użyciem narzędzi retuszu Klon Stempla i Żelazko. Zatem powiększmy defekt i przełączmy na klon stempla. Kopiuje on fragment z innego miejsca obrazu, zaznaczonego lewym klawiszem myszy z przytrzymaniem klawisza kontrol. Jeśli będzie włączone wyrównanie, obszar źródłowy będzie się przesuwał wraz z kursorem. Tutaj mam wyłączone wyrównanie, zatem klikam z kontrol, by zaznaczyć źródłowy i bez kontrol, by wskazać docelowy. Przełączam na żelazko i wyprasowujemy tak, by nie było widać różnicy.